Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Ryk silników, kładów i motocykli, zapach benzyny, a przede wszystkim emocje dla prawdziwych twardzieli. Tak wyglądały wyścigi podczas Pucharu Husqvarny Cross Country.
Trasa jest generalnie prosta, natomiast jak to miejsce już tutaj wskazuje i, i, i jako glinnik i jest rozsławione tym, że, że, że tu jest po prostu po glinie. Spłatała nam pogoda trochę figla, nalało nam trochę deszczu, jest bardzo ślisko. Generalnie trasa spokojna, przejezdna, natomiast w tych warunkach jest bardzo ciężko. Zawodnicy walczą nie tyle między sobą, co również z trasą i ze swoim sprzętem. Także no, generalnie mówię, zawody fajne, aczkolwiek ciężkie.
Wrześniowe zawody były drugą eliminacją w Krzyszkowicach, a piątą w całym cyklu Pucharu Polski Południowej.
Tutaj w Krzyszkowicach organizowaliśmy drugą rundę. Ta dzisiaj jest piątą. Na tej drugiej rundzie było stu siedemdziesięciu ośmiu zawodników, więc frekwencja bardzo fajna, zawodnicy zadowoleni. Natomiast dzisiaj no troszeczkę mniej, dziewięćdziesięciu siedmiu, ośmiu, nie pamiętam dokładnie. No cóż, no generalnie trzeba by zapytać chłopakom, czy im się podoba, czy nie.
Wygrał pan kategorię, wyścig w kategorii kładów. Jak wrażenia po tym wyścigu i czy spodziewał się pan, że będzie pan zwycięzcą tego wyścigu w Krzyszkowicach?
No powiem tak, no tor był dosyć ciekawy, troszkę było wąsko, ale jechało się, a czy po prostu myślałem, czy wygram? No zawsze jadę z tą myślą, że się wygra, ale nie wiadomo, czasem kład nie dojedzie, coś się stanie, ale uważałem i dojechałem zwycięsko.
Podczas wyścigu co jest najważniejsze w tym, aby dojechać bezpiecznie, a równocześnie najszybciej?
No myślę, że trzeba zachować zimną krew, to jest przede wszystkim. Nie myśleć wygrać za pięć minut, tylko mamy półtorej godziny na to. No i trzymać gaz i tyle.
Będzie startował. Liczysz, że tutaj u siebie w Krzyszkowicach pokażesz kolegom, że jednak ty jesteś najlepszy?
Znaczy, generalnie to jest zabawa, tak jak, jak wspomniałeś, faktycznie jestem sędzią. Są to zawody amatorskie, niektórzy mówią, że sędzia nie powinien startować i tak dalej. My to robimy, no tak jak mówię, dla chłopaków, żeby się spotkali, żeby coś tam zatrenowali. Mamy tutaj przychylność Urzędu Miasta i pana burmistrza Macieja Ostrowskiego, który nam tutaj wydzierżawił Urząd wydzierżawił nam tą miejscówkę. Bardzo, bardzo niskie ukłony dla osób prywatnych. Nie jestem w stanie wymienić wszystkich z nazwisk, bo to jest czterdzieści chyba dwie osoby dokładnie, do których przez, przez ostatni tydzień jeździłem od domu do domu, żeby te wszystkie zgody uzyskać i, i, i tak dalej. Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy. Ukłon tutaj z mojej strony, klubu i wszystkich zawodników, także no bez, bez nich po prostu, bez ich zgód i ich tego terenu by się zawody nasze nie odbyły.